Pokręcone z
Mhm.
Fajnie było.
nęcącym.
Tak wygląda mniej więcej gotowy kwiatuszek. No i takich kwiatków potrzeba mniej więcej z trzystu. Tak, rodzina tradycja to raz, a dwa, że e, trochę brat e, mnie przekonał do tego, e, dlatego że no wiadomo, ja w tym momencie jestem trochę klasa maturalna i wiadomo, mam taki nakład dużo obowiązków plus dodatkowe treningi, ale znajduję czas pomiędzy tym, żeby akurat zrobić tę palmę i zrobić tę palmę tak, żeby wszystko zgadzało się tak, jak się, się ma zgadzać, no i przy okazji potem postawić ją na rynku. Zawsze to był taki efekt, wow, tata stawia palmę, tak? To było, to było takie naprawdę coś, co po prostu no, gdzieś tam w duszy grało, no nie? Tak, tak, tak po prostu e, wydaje mi się, że to też się tak, ma się to takie coś we, we krwi, tak jak tatuś to ma, czyli taka intuicja do tego, żeby to rzeczywiście wykonywać i robić. W początku było, a coś przynieść, coś podaj, tu podawałem wiklinę, to przytrzymałem, tata robi wiązanie. No i tak się to nabierało, nabierało, tak patrzyłem, aż w końcu, w końcu zrobiłem pierwszą palmę.
Potrzebujemy jeszcze tak. Dobra. Szymon, musisz to przytrzymać teraz.
Generalnie staram się być staranną osobą i żeby to efektywnie wyglądało, to staramy się to że efektywnie robić, więc dwa miesiące przed już myślimy, jak to wszystko sobie zorganizować. No i wieczorami zazwyczaj robimy kwiatki. E, wiadomo, bukszpan. Bukszpanem to generalnie bukszpan zawsze gdzieś mniej więcej tydzień przed rozplanowujemy sobie, kiedy mamy sobie uzbierać. E, no i potem, wiadomo, zdobienie palmy mniej więcej w ostatnich dniach przed niedzielą palmową.
Troszkę tak ciut wyżej, dobra. O, to sobie.
Czekaj.
Kwiatki z reguły, jak przyjdziemy ze szkoły, pomaga nam również w tym siostra, także jest dobrze. Jest dobrze, Ka- ka- każda para rąk jest potrzebna.
Nieraz zdarzy się, że człowiek się przetnie. Też siła mięśni potrzebna do tego, żeby to związać, żeby ten, wiadomo, też brat pomaga. Generalnie lubię tą pracę. Włączę sobie klimatyczną muzyczkę, zawsze coś gra i ten, i powoli to jakoś brnie do przodu. Żeby palma miała wygląd, musi być smukła, więc e, trzeba e, odpowiednio przygotować to drzewo. Najlepiej, żeby ono chwilę sobie pos-, po-, posiedziało. E, no i żeby to wszystko miało ręce i nogi, no to potem e, w miarę, żeby była sucha, te, sucha ta tyczka, żeby ona stała w miarę prosto, tak. Niby tradycja, z drugiej strony e, też takie, tak jakby serducho samo ciągło do tego, do, do, do tego po prostu, a zróbże tą palmę, zróbże tą palmę, nie? To jest generalnie satysfakcja, taka satysfakcja, że a to ty zrobiłeś tę palmę. Gdzieś tam jesteś wyróż-, wyróżniony jednak w tym, pomiędzy tymi ludźmi i tak daje to takiego kopa do dalszego działania. No i dobrze, no i mniej więcej tak to będzie wyglądać. Jeszcze będą powcinane sznureczki, także będzie to tak idealnie dopracowane. Po wykonaniu całej palmy w niedzielę zazwyczaj zbieramy się tą właśnie ekipką. Zarzucając już tą palmę na, tę palmę na bark, idziemy sobie z chłopakami. Mniej więcej jest to, no to odległość dwóch kilometrów, no to pokonujemy to mniej więcej w dwadzieścia minut. Narzucamy odpowiednie tempo i każdy idzie, kryjąc każdego i manewrując całą palmą, bo to jednak długie jest, tak? Więc współpraca pięciu czy tam sześciu chłopaków jest bardzo potrzebna. Przychodzimy na rynek. E, odpowiednio, e, to już tata na przykład e, przygotowuje e, klo-, klocki, żeby było na czym położyć tę palmę, żeby i się nie ubrudziła e, i w odpowiednim e, momencie przywiązać sznurki. Są tak zwane widły, <laughs> więc widłami. E, my, e, generalnie dwóch chłopaków e, stoi po bokach, próbuje e, delikatnie dźwigać tę palmę. Własnymi rękami od dołu też e, powoli dźwigamy tę palmę i jeden, e, jeden chłopak e, tą palmę tak jakby dźwiga, ale już na, na tej lince, która będzie po-, potem przywiązana do drzewa.
E, więc tak, ta palma będzie miała mniej więcej z osiemnaście metrów, ale mamy też mniejsze palmy i w sumie zademonstrujemy tutaj taką mniejszą. Wyniesiemy ją na pole, spróbujemy ją mniej więcej postawić. Moim celem jest właśnie pokazanie się troszkę na tym tle lipnickim, że jednak są takie osoby w tej Lipnicy i mają takie i nie inne zainteresowania, a zarazem jest to takie, takim trochę przywiązaniem też do tego. Po prostu.